Amatorski turniej MOSiR Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć za nami. Ostatecznie w turnieju wzięło udział siedem zespołów. Walka była zacięta do ostatnich minut, szczególnie o trzecie miejsce, gdzie wynik spotkania rozstrzygnął się dopiero w rzutach karnych.
Dzisiaj odbywa się turniej MOSiR Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć w halowej piłce nożnej. Do turnieju zaprosiliśmy osiem drużyn. Niestety jedna w ostatniej chwili nam się wycofała, w związku z tym siedem drużyn, dwie grupy. Jesteśmy już po fazie grupowej, aktualnie trwają mecze o trzecie i za nami toczy się finał. Drużyny z Działdowa, z Narzymia, z Lidzbarka, także zainteresowanie było dość duże. Myślę, że to jedna z takich inicjatyw, która no, wpisze się na stałe już w nasz harmonogram. Dość zróżnicowany poziom ze względu też na wiek samych uczestników. Mamy zawodników trzydzieści pięć plus, ale mamy też, no, można powiedzieć, młodzież taką pełnoletnią, ale wszyscy sobie fajnie radzą. Emocjonujące mecze. Mecz o trzecie miejsce zakończył się karnymi. Ostatecznie zwyciężyła drużyna A D P Działdowo, zajmuje trzecie miejsce, a teraz czekamy na wyłonienie zwycięzcy.
Dziękujemy wszystkim zawodnikom za udział, a drużynie Old Boys Start Działdowo za pomoc w organizacji turnieju.